Dobry wieczór. Witam Was bardzo serdecznie na comiesięcznej kadrowej herbatce. Jeszcze nikogo nie widzę, poczekam chwilkę. Wybiła godzina 18. Widzę, że pojawiają się osoby, dołączacie. Będę Wam bardzo wdzięczna, jeżeli ktoś mi da znać na czacie, czy mnie widać, czy mnie słychać. To jeszcze raz witam Was bardzo serdecznie. Herbatkę mam nadzieję, że macie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o kontroli zwolnień lekarskich i utracie zasiłku po zmianach w tym roku. Moi drodzy, oczywiście standardowo, jeżeli chcecie otrzymać prezentację z naszego dzisiejszego spotkania, wchodzicie na stronę szkolaksięgowości.pl/herbata-kadrowa. Dziękuję bardzo. Zostawiacie swojego maila. No i oczywiście reszta jest już po naszej stronie, czekacie na informację zwrotną. Jeszcze tytułem wstępu chciałabym Was bardzo serdecznie zaprosić na bezpłatne szkolenie, które odbędzie się na żywo w najbliższy wtorek o godzinie 19. Będzie dotyczyło kadr i płac w transporcie. Od czego zacząć, więc szkolenie jest bezpłatne dla osób, które chcą zacząć działać w kadrach i płacach w transporcie. Oczywiście link do zapisu znajdziecie w opisie do naszej dzisiejszej herbatki. Serdecznie Was zachęcam i mam nadzieję, że będziemy mogli się spotkać na tym szkoleniu. Oczywiście mnie już znacie, nazywam się Agata Rosińska, jestem pasjonatką prawa pracy i ubezpieczeń społecznych, samodzielną kadrową, szkoleniowcem, pomagam też pozyskiwać dotacje na założenie działalności. No i wieczny student, tak jak to zawsze powtarzam, jestem na etapie kończenia studiów prawniczych. No dobrze, moi drodzy, przechodząc do merytoryki. 12 stycznia tego roku, 2026, opublikowano w Dzienniku Ustaw nowelizację ustawy o systemie ubezpieczeń społecznych, która wprowadza nam istotne zmiany w zasadach dotyczących zwolnień lekarskich, kontroli ich prawidłowego wykorzystania oraz orzecznictwa lekarskiego w ZUS. Te nowe regulacje obejmują między innymi definicję pracy zarobkowej, aktywności niezgodnej z celem zwolnienia, rozszerzenie uprawnień kontrolnych ZUS oraz możliwość świadczenia pracy u jednego pracodawcy w czasie zwolnienia lekarskiego w drugim miejscu pracy. Co bardzo istotne, te zmiany będą nam wchodziły w życie etapami, a właściwie już zaczęły od 27 stycznia.
Omówmy sobie te terminy wejścia w życie. ZUS wyjaśnił terminy wejścia w życie poszczególnych zmian wprowadzonych nowelizacją. I tak, 14 dni od ogłoszenia ustawy wchodzą nam zmiany dotyczące kontroli prawidłowości orzekania o czasowej niezdolności do pracy oraz wystawiania zaświadczeń lekarskich. 3 miesiące od ogłoszenia ustawy wchodzą nam w życie nowe zasady przeprowadzania kontroli wykorzystywania zwolnień lekarskich, definicję pracy zarobkowej i aktywności niezgodnej z celem zwolnienia. Natomiast 1 stycznia 2027 roku wchodzi nam zmiana dotycząca tej możliwości pracy u jednego pracodawcy podczas zwolnienia lekarskiego od drugiego. To jest reforma orzecznictwa lekarskiego. To też nam wchodzi od 1 stycznia 2027 roku. Jeszcze mamy też zmiany, które wejdą 1 października tego roku, ale dla nas jako kadrowców one nie mają jakiegoś wielkiego znaczenia w kontekście zwolnień lekarskich, bo dotyczą zastąpienia pewnych wyrazów w odniesieniu do porozumień między ministrami. Jako pierwsze weszły nam w życie nowe przepisy dotyczące kontroli prawidłowości orzekania o czasowej niezdolności do pracy oraz wystawiania zaświadczeń lekarskich. To nam weszło w ciągu 14 dni od opublikowania ustawy, czyli obowiązują już od 27 stycznia tego roku. Wskazano w nich jednoznacznie na uprawnienie ZUS-u do kontrolowania zaświadczeń lekarskich o czasowej niezdolności do pracy z tytułu opieki nad chorym członkiem rodziny. Wprowadzono też możliwość żądania przez ZUS od ubezpieczonego udzielenia wyjaśnień i informacji w sprawie na potrzeby kontroli zaświadczenia lekarskiego. W nowelizacji doprecyzowano działania możliwe do podjęcia przez ZUS w przypadku stwierdzenia nieprawidłowości w wystawianiu zaświadczeń lekarskich. W tej nowelizacji w szczególności wprowadzono możliwość udostępniania właściwym jednostkom organizacyjnym samorządu zawodowego lekarzy i lekarzy dentystów dla celów postępowania w przedmiocie odpowiedzialności zawodowej lekarza i lekarza dentysty danych, informacji oraz dokumentów zgromadzonych przez ZUS w postępowaniach związanych z kontrolą zaświadczeń lekarskich oraz w postępowaniach związanych z cofnięciem upoważnienia do wystawiania takich zaświadczeń lekarskich. Dodatkowo przekazano w tej nowelizacji do właściwości ZUS-u rozpatrzenie środka odwoławczego od decyzji o cofnięciu upoważnienia do wystawiania tych zaświadczeń lekarskich i zastąpiono odwołanie do ministra rodziny, pracy i polityki społecznej po prostu wnioskiem do prezesa ZUS o ponowne rozpatrzenie sprawy.
Kolejne zmiany wejdą nam w życie po upływie 3 miesięcy od ogłoszenia ustawy, czyli 13 kwietnia tego roku. Pierwsza sprawa to regulacja kwestii związanych z podejmowaniem przez świadczeniobiorców określonych czynności w czasie przebywania na zwolnieniu lekarskim. Ogólnie chodzi o to, że nie zmieni się ta obowiązująca obecnie nam zasada, że ubezpieczony traci prawo do zasiłku chorobowego za cały okres zwolnienia lekarskiego od pracy, jeśli w okresie tej orzeczonej niezdolności do pracy wykonuje pracę zarobkową, natomiast zmieni się druga przesłanka do utraty prawa do zasiłku. Ubezpieczony utraci zasiłek chorobowy, jeżeli będzie podejmował aktywność niezgodną z celem tego zwolnienia. Obecnie jest to wykorzystanie zwolnienia od pracy w sposób niezgodny z celem tego zwolnienia, więc to będzie taka zmiana. I co bardzo ważne, ta nowelizacja wprowadza definicję pracy zarobkowej oraz pojęcie aktywności niezgodnej z celem zwolnienia, których wykonywanie albo podejmowanie może spowodować utratę prawa do tego zasiłku chorobowego. I tak pracą zarobkową, oczywiście powodującą utratę zasiłku chorobowego, będzie każda czynność mająca charakter zarobkowy, niezależnie od stosunku prawnego będącego podstawą jej wykonania, tak? Z wyłączeniem czynności incydentalnych, których podjęcia w okresie zwolnienia od pracy wymagają istotne okoliczności. I co ważne, tą istotną okolicznością nie może być polecenie pracodawcy. Z kolei aktywnością niezgodną z celem zwolnienia od pracy będą wszelkie działania utrudniające lub wydłużające proces leczenia lub rekonwalescencję, z wyłączeniem zwykłych czynności dnia codziennego lub czynności incydentalnych, których właśnie podjęcia w okresie zwolnienia od pracy wymagają te istotne okoliczności. Sformułowanie tych definicji w przepisach prawa ma oczywiście na celu doprecyzowanie tych przesłanek utraty prawa do zasiłku, a tym samym uregulowanie tych okoliczności, których wystąpienie nie będzie nam powodowało takiego skutku. Kolejna zmiana, która zacznie obowiązywać od 13 kwietnia, dotyczy zasad przeprowadzania kontroli wykorzystywania zwolnień lekarskich. Nadal te kontrole prawidłowości wykorzystywania zwolnień od pracy zgodnie ich celem będą mogli przeprowadzać płatnicy składek, ci uprawnieni do wypłaty zasiłków i oczywiście ZUS.
I w przepisach wskazano nam jednoznacznie, że uprawnienie do kontrolowania dotyczy zarówno zaświadczeń lekarskich o czasowej niezdolności do pracy z powodu choroby, jak i zaświadczeń lekarskich o tej czasowej niezdolności do pracy z tytułu opieki nad chorym członkiem rodziny. I ponadto doprecyzowano nam w tej nowelizacji, że kontrolą mogą być obejmowane również osoby po ustaniu tytułu ubezpieczenia chorobowego, co jak wiemy jest bardzo częstym przypadkiem po ustaniu stosunku pracy. Bardzo często dochodzi wtedy do choroby. Także dzięki tej nowelizacji będziemy mogli kontrolować osoby, które będą na zwolnieniu lekarskim po ustaniu tytułu ubezpieczenia chorobowego. I co bardzo ważne, kontrolerzy będą mogli wylegitymować osobę kontrolowaną w celu ustalenia tożsamości. Będą też uprawnieni do wstępu do miejsca przeprowadzania kontroli oraz do odbierania informacji od tej osoby kontrolowanej, jej płatnika składek oraz od lekarza leczącego. No to mamy jeszcze zmiany, które wejdą nam w życie od 1 stycznia 2027 roku. Ta pierwsza dotyczy wystawiania zwolnień lekarskich. Zasadą jest, że w przypadku spełniania warunków do podlegania ubezpieczeniom społecznym z co najmniej dwóch tytułów do tych ubezpieczeń, ta niezdolność do pracy z powodu choroby dotyczy każdego z tych tytułów, tak? I dla każdego z tych tytułów wystawia się odrębne zwolnienie od pracy. I teraz, jeżeli ubezpieczony podlega ubezpieczeniom z kilku tytułów i jest chory, a okoliczność tą stwierdza lekarz poprzez wystawienie zwolnienia od pracy, to zwolnienia powinny być wystawione na każdy z tych tytułów. Natomiast zmiana, która wejdzie nam w życie od 1 stycznia 2027 roku, polega na tym, że ten lekarz, uwaga, na żądanie ubezpieczonego nie będzie miał obowiązku wystawienia zwolnienia lekarskiego z określonego tytułu, jeżeli praca zarobkowa w jednym z tych miejsc będzie mogła być wykonywana z uwagi na rodzaj tej pracy. I będzie to dotyczyło na przykład takiej sytuacji, w której ubezpieczony zatrudniony jest u dwóch pracodawców, na przykład u jednego na umowie o pracę, a u drugiego na umowie zlecenie i w czasie, gdy będzie niezdolny do wykonywania pracy u jednego pracodawcy, to u drugiego ze względu na charakter pracy będzie mógł świadczyć pracę.
Na przykład ja jako szkoleniowiec w ramach prowadzonej działalności mogę wykonywać czynności, ale załóżmy, że pracuję jeszcze gdzieś na umowę o pracę, umowę zlecenia, nieważne, jako kierowca. I złamałam nogę, jeździłam manualem i nie mogę tej pracy wykonywać. W związku z czym w ramach umowy z pracodawcą będę miała zwolnienie lekarskie, natomiast w ramach prowadzonej przez siebie działalności będę dalej wykonywać swoje zadania zawodowe, bo jako szkoleniowiec mogę usiąść tu przed Wami i do Was mówić. Złamana noga mi w tym nie przeszkadza. I o co chodzi? W takim przypadku ubezpieczony będzie miał obowiązek poinformować płatnika składek, tego uprawnionego do wypłaty zasiłków, o okresie, na który zostało mu wystawione zwolnienie od pracy z innego tytułu. W pozostałym zakresie zasady wystawiania zwolnień lekarskich się nie zmieniają. I kolejna zmiana, która też nam wejdzie w życie od 1 stycznia 2027 roku, dotyczy zasad i trybu wydawania orzeczeń. Zostaną wprowadzone jednolite regulacje odnoszące się do zasad i trybu wydawania orzeczeń dla celów ustalania uprawnień do świadczeń z ubezpieczeń społecznych, innych świadczeń należących do właściwości ZUS oraz dla realizacji zadań zleconych na podstawie innych ustaw. Czyli w jednym akcie prawnym zostały nam określone regulacje dotyczące postępowania związanego z wydaniem orzeczenia, niezależnie od celu, w którym jest wydawane orzeczenie, czyli dla potrzeb ustalenia prawa do świadczeń z ubezpieczeń społecznych, na przykład renty z tytułu niezdolności do pracy, czy dla celów pozaubezpieczeniowych, tak, na przykład trwałej niezdolności do pełnienia obowiązków sędziego. To mamy w tej nowelizacji. Wprowadzono m.in. jednoosobowe orzekanie, czyli zarówno orzeczenia wydawane po raz pierwszy, jak i orzeczenia wydawane w wyniku ponownego rozpatrzenia sprawy w związku ze sprzeciwem lub zarzutem wadliwości, co do zasady będą wydawane jednoosobowo. Obecnie jednoosobowo orzeczenia wydawane są przez lekarzy orzeczników, natomiast sprzeciwy i zarzuty wadliwości od tych orzeczeń lekarzy orzeczników są rozpatrywane przez komisje lekarskie działające w składzie 3 lekarzy specjalistów, tak? Po zmianach również w przypadku wniesienia sprzeciwu lub zarzutu wadliwości od tego orzeczenia wydanego przez lekarza orzecznika albo przez specjalistę wykonującego samodzielny zawód medyczny, to ta sprawa będzie kierowana do ponownego rozpatrzenia przez lekarza orzecznika działającego jednoosobowo. Oczywiście w sprawach takich szczególnie skomplikowanych, w przypadku ponownego rozpatrywania sprawy w związku ze sprzeciwem lub zarzutem wadliwości orzeczenia będzie istniała taka możliwość skierowania sprawy do rozpatrzenia przez trzech lekarzy orzeczników orzekających łącznie. Jakby no, to uprawnienie nie będzie nam zabrane, jeżeli będzie duża wątpliwość. Natomiast co do zasady będzie orzekanie jednoosobowe. Kolejna sprawa, e-wizyty, czyli postępowanie związane z wydaniem orzeczenia, badanie będzie można przeprowadzić z wykorzystaniem systemów teleinformatycznych lub systemów łączności. Orzeczenia wydawane w postaci dokumentu elektronicznego to wszystko jest jakby wyjście naprzeciw postępowi cywilizacyjnemu, czyli w odniesieniu do tego orzeczenia wydawanego w postaci dokumentu elektronicznego określono nam te nowe sposoby doręczenia orzeczenia, czyli doręczenie dokumentu elektronicznego albo wydruku orzeczenia, jeśli to doręczenie orzeczenia w postaci dokumentu elektronicznego no nie jest po prostu możliwe, albo żąda tego osoba zainteresowana. Zostały też określone maksymalne terminy na wydanie orzeczenia, to jest 30 dni, oraz możliwość wniesienia ponaglenia przez osobę zainteresowaną w przypadku przekroczenia tego terminu. Czyli nie mamy terminu niezwłocznie, mamy doprecyzowane 30 dni i jeżeli ten termin zostanie przekroczony, mamy możliwość zareagowania. Zostały określone zasady dostępu ZUS-u do dokumentacji medycznej podmiotów udzielających świadczeń zdrowotnych. Tutaj określono obowiązki tych podmiotów. W tym zakresie utworzono katalog form, w jakich dokumentacja może zostać udostępniona oraz termin, w jakim ten podmiot udzielający świadczeń zdrowotnych jest zobowiązany udostępnić dokumentację medyczną i oni mają 14 dni od otrzymania wniosku o udostępnienie dokumentacji medycznej. Także te zmiany zaczną obowiązywać od 1 stycznia 2027 roku. Moi drodzy, z mojej strony to tyle na temat tych zmian odnośnie kontroli ZUS. Jeszcze raz przypominam, że bezpłatne szkolenie na żywo dotyczące kadr i płac w transporcie, od czego zacząć, odbędzie się w najbliższy wtorek o godzinie 19. Link do zapisu macie w opisie. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Oczywiście, jeżeli chcecie otrzymać prezentację z naszego dzisiejszego spotkania, wchodzicie na stronę szkolaksięgowości.pl /herbata-kadrowa, zostawiacie swojego maila i czekacie na informację zwrotną od nas. Z mojej strony to tyle, żadnych pytań nie widzę. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, życzę Wam spokojnego wieczoru i do zobaczenia na kolejnych szkoleniach. Dobranoc.